O, siema. Jestem KaBeUsz. Dzisiaj znajdujemy się w Ikei. I tu widzicie mój komputerek. Chodźcie za mną.
No, Karolku.
Słucham?
Słuchaj, ja mam dla ciebie takie wyzwanie.
Gdzie ty nagrywasz?
Weźmiesz, nie? I przepięknie, o, siema, siema, siema.
Co mam zrobić?
I dmuchniesz w tą piękną trąbkę. Musimy najpierw zdjąć.
Co?
No tą trąbkę. Dawaj, zagraj na niej. Pokaż. A nie wiem, nie wiem. Idzie pani, idzie pani, idzie pani. Żartowałem.
Co ty gadasz?
Dawaj, dawaj.
A, zagram coś. Ale mam włosy. Dzisiaj śnieg pada, słuchajcie, na dworze. Coś nie działa to. Nie działa to. Powalone.
Działa tam, gadasz głupstwa.
Nie działa.
Działa, on kłamie.
Fajna piłka. To jest? Kurde, wiesz co, kamerzysta, jestem dzisiaj tak zmęczony.
Ta.
Wiesz co?
Ta.
Ugotuj mi dzisiaj coś.
Ta.
Dawaj. Dawaj, go. Co ty tam wykombinujesz, powiedz mi? Ja bym jakiś tam może... Kurde, nie wiem, co bym zjadł tak naprawdę. Przygotuj coś dobrego. Jakieś zielsko? Co ja mam jeść? Kamerzysta, co to za wolne ruchy? Streszczaj się.
No.
Kamerzysta, bo ja się naprawdę denerwuję. Ile mam czekać na to jedzenie? Dobra, możesz robić długo, ale ma mi smakować.
<laughs>
Żryj.
Jak ty się do mnie wyrażasz?
Ale Karolu,
Słucham.
zrobiłem ci dobre jedzenie.
To ma być dobre jedzenie? Kamerzysta, ogarnij się.
Ała!
O, ogarnij się, co to ma być?
Karolu, ale odłóż ten nóż.
Co to ma być? Weź mi to!
Już to sprzątam. Zniknął. Odszedł, gdzie on jest. Opa, znalazłem. Znalazłem go, idzie. Idzie.
Gdzie ty, kamerzysta, byłeś? No.
Szukałem cię.
No nie uciekaj mi.
Ale ja cię szukałem. O nie. <laughs> Ej, otwórz te drzwi.
Że nie uciekamy. Co się stało?
Co się dzieje?
Już? Bo alarm był, nie?
No już wszyscy poszli już.
I wszystko dobrze? Na pewno?
Tak. Jakiś gościu biegł, ale już wszystko dobrze, Karol. Już chyba, tak, już myśleli, że to był błąd.
Na pewno? Jezu, bo ja się przestraszyłem.
Myśleli, że to błąd.
Tak, no.
Spokojnie.
Ej, mordo, to idziemy.
Dobra, to już iść, jest już późno, zaraz zamykałem sklep. Musimy już...
Co się dzieje?
Musimy już iść, musimy...
<laughs> Co ty gadasz?
No zamykajmy zaraz sklep, no.
Naprawdę? Jezu, ja chyba się tu przespałem. No dobra, w takim razie pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał.
No, spałeś.
Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. No i co? Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało, a ja was zapraszam do poprzednich odcinków i do następnych oraz na live'y. Do zobaczenia.